Znak do góry. O proszę, ile piachu! No widzi ksiądz, jak te dziecioki nie dbają. Ja tu ciągle tylko sprzątam i sprzątam. A sanepid ma przyjechać. Pełno tych papirochów, petów. Poniedziałek rano w pokoju nauczycielskim.
Jezus! Jezus! Aleście mnie wystraszyli!
No co? Ja też mam prawo się tutaj schować!
Każdy chce żyć!
Dobra, dobra, dobra!
Jak ja nienawidzę przerw! Ja też!
Jeszcze jest długa!
Słyszeliście? Januszewskiego pokazali w telewizji. No, w interwencji. Z koszem na głowie.
No to skąd wiesz, że to on?
Telefon od starosty go zdradził.
Ty! A wiesz, że Witek już do nas nie wróci?
Jak to?
Normalnie. Wczoraj miał W F z pierwszą A. Zrobił zajęcia z pchnięcia kulą, rzutu oszczepem i rzutu piłką lekarską. I to wszystko przyjął na siebie.
Nie da wszystko!
A jeszcze na koniec zamknęli go w skrzyni i napisali: sport to papieros, a ruch to kiosk.
Świnie!
A on tak kocha W F!
Ty, ale pierwsza klasa to jeszcze pikuś. Trzecia klasa to dopiero jazda! Słyszeliście o tej matematyczce?
Nie! A co się stało?
Właśnie nie wiadomo. Baranowski ma się tym zająć.
A żywieniówka to dopiero korrida.
Oni tam mają swoje kluby.
Nawet nie mów! Mój kolega był ostatnio w takim jednym klubie i przeżył tylko dzięki temu, że miał papierosy.
Ja kiedyś widziałem maturzystę! Nocą gdzieś szedł!
Pewnie gwałcić!
A my tu narzekamy! Co tam się dzieje? Poczekajcie, zaraz wracam.
Jestem hardcore, jestem hardcore, jestem hardcore, jestem hardcore.
Jacy się tu powydurniał! Jeden z drugim!
Trafiliście?
Nie! To nic poważnego!
Chcesz nas zabić!
Dyżur mam!
Ty! A co ci się tu w ręku stało?
A nic, głupia sprawa. Wczoraj miałam historię z czwartą T E. Weszłam do klasy i powiedziałam, wyciągać karteczki. Nie wiem cholerka, co mnie podkusiło. Powodzenia.
Z kim masz teraz lekcję?
Z trzecią B! I trochę się boję.
<laughs> Słusznie, słusznie.
Mam złe przeczucia.
Dam ci radę. Nie mów im dzień dobry, dopóki cię nie zauważą. Stój spokojnie, nie ruszaj się, nie wychylaj. Albo cię zauważą, albo zaakceptują. I nie dawaj im nic do domu.
Dzięki.
Chyba że pieniądze. Ale o to sami poproszę.
Nie, stary. Ja już nie dam rady. Nie wytrzymuję.
Dariusz, twardy musisz być!
Tak!
Pamiętasz sobie obiecywaliśmy?
Tak!
Była Była, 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 ogarnij się!
Tak!
Zrób coś z sobą! Do psychologa idź! Lub cokolwiek!
To ty nic nie wiesz! Psycholog szkolny się powiesił!
Jak to się powiesił?
No tak! Na bandażu od higienistki! A przed śmiercią na ścianie swojego gabinetu napisał: Głupia trzecia B!
A mówiłam, żebyście się nie uczyli! Nie będę robiła!